Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, dziś porozmawiamy sobie na temat pewnego tworu, który pojawił się już w świecie krypto. Jest to DOGECHAIN, czyli mamy tutaj łańcuch Layer dwa wzorowany na Ethereum. Tak więc mamy kolejny jakby mainnet, który, który wzoruje się właśnie na Ethereum. Jest to mainnet, który, słuchajcie, tak naprawdę został albo stworzony dla beki, jak to zresztą wszystko, co wokół Doge się działo w ostatnich latach, albo faktycznie jest to projekt, który ma przyczynić się przede wszystkim do zwiększenia użyteczności dla Doge, dla tokenów Doge, do stworzenia tak naprawdę całego ekosystemu DeFi, do tworzenia gier, dAppów, DeFi, N F T i tak dalej. Wszystkiego, wszystkiego, co tak naprawdę można robić na zdecentralizowanym łańcuchu. No i to przede wszystkim, tak jak mówię, ma przyczynić się do tego, żeby była użyteczność, użyteczność, wartość dodana dla Doge, której na tą chwilę tak naprawdę nie ma. Mimo tego wiemy, co się z Doge'em działo przez ostatnie tak naprawdę dwa lata podczas ostatniej hossy. Tak więc myślę, że słuchajcie, mamy tutaj potencjalnie olbrzymi, yy, olbrzymią możliwość tak naprawdę do spekulacji, do tego, żeby gdzieś tam zarobić na wzrostach, na tym, że DOGECHAIN się mocno rozwija. Zresztą za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ogólny przyrost T V L do całej, do całej sieci, jak w tej chwili wyglądają już deksy, ponieważ otwierają się deksy na DOGECHAInie. Oczywiście mamy listingi tokenów, te listingi tokenów dają możliwość zarobienia kilku czy tam kilkunastu tysięcy procent w przeciągu bardzo krótkiego czasu, ponieważ te tokeny są bardzo mocno pompowane, natomiast z drugiej strony też mamy tutaj do czynienia z wieloma skamami, tak więc uważajcie, bo tak naprawdę nie wiemy, kto stoi za DOGECHAInem jako łańcuchem. Z tego, co się mówi, są to ludzie bezpośrednio związani z Polygon Network, tak więc możliwe, że gdzieś tam w tą stronę należałoby szukać, natomiast myślę, że i tak się tego nie dowiemy. Jest to społeczność, jest to projekt budowany przez społeczność Doge, tak jak to określają. Nie zbierają tutaj żadnych środków na to, żeby ten projekt rozwijać, tak więc wszystko działa według tak naprawdę normy, która była stosowana w przypadku Doge, czyli dla, od społeczności dla społeczności. I zobaczymy, jak to będzie w tym przypadku. Słuchajcie, no to co w tej chwili możemy tak naprawdę zrobić, to już połączyć się bezpośrednio z siecią DOGECHAIN, zrobić bridge do, z Doge tych standardowych, załóżmy przelewając sobie bezpośrednio z giełdy, no i wrapując je sobie bezpośrednio na DOGECHAIN, ponieważ tam działamy na tokenach W Doge po zwrapowaniu, po przejściu na bridge. Jeżeli chodzi o samą stronę, słuchajcie, ona się myślę, że niczym nie wyróżnia spośród tego, z czym mieliśmy do czynienia, jeżeli chodzi o Doge do tej pory, czyli różnego rodzaju wstawki, memy. Strona wygląda e, tak, jak wygląda, słuchajcie, jednym się podoba, drugim się nie podoba. Oczywiście kwestia gustu, natomiast chodzi o przede wszystkim o to, żeby był zawarty w przypadku DOGECHAIN Ten styl, ten styl, który jakby przystoi tutaj samemu Doge, tak więc myślę, że tutaj jakby jak najbardziej wpisują się w klimat Doge. Jeżeli chodzi o bridge, czyli sam most i, i mainnet, który możemy sobie dodać bezpośrednio do naszego MetaMask, od, od razu z góry uprzedzam, że polecam, żeby w przypadku DOGEChaina, ponieważ nie wiemy tak naprawdę do końca, co to jest do końca, tak naprawdę nic o nich nie wiemy, co to jest za mainnet, jakie są ich intencje, żeby stworzyć sobie nowy portfel całkowicie i dodać go bezpośrednio do naszego MetaMask. Zaraz Wam pokażę, jak to się robi. Jedyne, co musimy zrobić, słuchajcie, to połączyć nasz portfel. Ja już mam przygotowany specjalny portfel. O, czekajcie, mamy tutaj DOGEChain, tak się nazywa mój portfel, który został przygotowany bezpośrednio pod ten chain. No i dajemy, słuchajcie, Connect Meta Wallet, przepraszam, MetaMask. Od razu podstawia nam się możliwość dodania tego network do naszego MetaMask, tak więc dajemy Approved, dajemy Switch Network, bezpośrednio przechodzimy do, do naszego, gdzie my mamy tutaj DOGEChain, dobra, łączymy, pyk, kolejnych nie będziemy teraz sobie łączyć. Dobra, czekajcie jeszcze raz. Podpisujemy. DOGEChain. Za dużo tych cyferek. Dobra, mamy połączony. Słuchajcie, coś mi tutaj jeszcze wyskakuje. Aha, będzie teraz chciał przerzucać. Ach, ten MetaMask. Dobra, dajemy confirm. Potwierdzamy. Tutaj mamy nasz adres portfela, na który będziemy przelewać, słuchajcie, Doge po to, żeby przemienić je na natywny token DOGEChain, czyli będzie W Doge bezpośrednio poprzez ten bridge. Mamy możliwość w tej chwili zrobienia bezpośrednio routera z Dogecoin do DOGEChain. Jak to wygląda w drugą stronę, powiem Wam szczerze, nie wiem, nie sprawdzałem z tego. Minimalny depozyt to jest sto Doge. Jeżeli chodzi o przelewy, słuchajcie, one trwają z tego, co czytałem bezpośrednio u nich na Telegramie, nawet do dwóch dni. Robią to albo ręcznie w tej chwili, albo nie mają jakby podłączonego faktycznie żadnego bridge'a, tylko robią to zwyczajnie zamieniając dany przelew na W Doge. Z racji tego, że jest bardzo dużo tych przelewów, ponieważ sama sieć się bardzo mocno rozwija, stąd też tyle tyle różnych, taki czas oczekiwania, jeżeli chodzi o te zmiany. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sam mainnet, spójrzmy sobie na DefiLlama, które nam określa jakby łączny total value locked, jeżeli chodzi o całą sieć, ponieważ tutaj sobie obserwujemy DOGECHAIN. Słuchajcie, mamy w tej chwili do dyspozycji tak naprawdę siedem, siedem deksów, które operują, jeżeli chodzi o ten mainnet. Jeżeli chodzi o przyrost total value locked, to on, tak jak widać, słuchajcie, w, w kolejnych dniach tak naprawdę rósł. No i dziś mamy na poziomie około osiem milionów dwieście tysięcy dolarów total value locked, jeżeli chodzi o łącznie jakby udział całego rynku, całego ekosystemu DOGECHAIN w przełożeniu na te wszystkie deksy, jak i też mamy tutaj jedną farmę. Jeżeli chodzi o największe <clears throat> w tej chwili deksy, które są na tej sieci, mamy DogeSwap oraz YodaSwap. Spójrzmy sobie na te dwa deksy. Mamy tutaj możliwość tak naprawdę, słuchajcie, swapowania, kupowania różnego rodzaju tokenów, które znajdują się na tej, na tym deksie. Jeżeli chodzi o ich token natywny, ponieważ mają tutaj również swój token, on ostatnio miał nawet poziom, słuchajcie, pięćdziesięciu dolarów, tak więc w tej chwili siedem dolarów piętnaście. Tak pompowane są tutaj tokeny. Zresztą możecie sobie sprawdzić te wszystkie tokeny bezpośrednio na DexScreener, gdzie wchodząc na mainnet DOGECHAIN mamy do dyspozycji wgląd do wszystkich tokenów, które znajdują się na konkretnych, na konkretnych, słuchajcie, deksach. Tak więc możecie sobie to przejrzeć. Spójrzmy sobie tutaj. Mamy tutaj jeden token, który miał, był spompowany na trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć procent w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, jeżeli chodzi o płynność poniżej dolara. Tak więc słuchajcie, są też tutaj i takie twory. Myślę, że jeżeli chodzi o DOGECHAIN, należy podejść do tego projektu bardzo ostrożnie, z dużym dystansem, ale też my jako spekulanci tak naprawdę podejść do tego, do tego mainnetu jako do miejsca, gdzie będzie, gdzie mamy szansę zarobić mocno spekulacyjnie. Tak więc myślę, że należałoby przede wszystkim wyszukiwać nowe deksy, które będą się pojawiać, po to, żeby zwyczajnie wskoczyć w momencie, kiedy będzie pompa. Czy będą to deksy, czy będą to farmy, nie ma znaczenia. Większość z tych tokenów i tak będzie pompowana, jeżeli chodzi o konkretne DeFi, które będą się pojawiać. Inaczej jest oczywiście w przypadku tokenów, które się pojawiają i za chwileczkę mogą zniknąć, ponieważ jeżeli chodzi o tokeny, to każdy z nas może sobie zlistować jakikolwiek token, zrobić wokół tego pompkę, jest to zdecentralizowany przecież protokół, tak więc można robić to, co się żywnie podoba. Jeżeli chodzi o DOGECHAIN, będzie również listing tokenu D C Tokens coming soon. Na razie jest informacja o tym, że ma być listing. Myślę, że w przypadku tego tokenu będziemy mieli sytuację, w której będzie możliwość, no, ugrania bardzo dużych procentów. Jeżeli chodzi o DOGECHAIN token, ma być tu również wprowadzony airdrop, duży airdrop, zobaczymy, jak to będzie. Ja w tej chwili tak naprawdę dopiero poznaję ten mainnet, tak więc jeszcze na tą chwilę, słuchajcie, nie mogę Wam podać konkretnych informacji, tak żeby gdzieś tam Was ukierunkować, w którą stronę tutaj iść, jeżeli chodzi o te airdropy. Ważne jest to, żeby wy byście, żebyście wy jako osoby oczywiście, które znają się na zdecentralizowanych finansach, wiedzą, z czym wiąże się ryzyko w zdecentralizowanych finansach, zrobić sobie własny research, posprawdzać wszystko dookoła i zdecydować, czy zajmuje się tym mainnetem, czy też nie. Tak więc, tak jak mówię, na tą chwilę, słuchajcie, to co robimy, jeżeli chcemy oczywiście uczestniczyć sobie w tym mainnecie, sprawdzać, jak to się będzie rozwijać i wchodzić czysto spekulacyjnie, to polecam połączyć się bezpośrednio po stronie DOGECHAIN przez Bridge, tam przelać sobie na wskazany adres Doge, które będą przemianowane na W Doge, które są tym natywnym tokenem sieci i będą one wykorzystywane do zakupu oraz do jakby przekazywania wszelkiego rodzaju opłat związanych z transakcjami. No i w ten sposób jakby będziemy działać. Natomiast jeżeli chodzi o poszukiwanie, poszukiwanie różnego rodzaju DeFi, które będą się pojawiać na tym blockchainie, robić to we własnym zakresie, jak również też zapraszam na grupę Zdefiniowani, gdzie będziemy szukać ciekawych, ciekawych DeFi. Już nie mówię tutaj o tokenach, ponieważ te tokeny tak, na, tak, tak naprawdę, tak jak mówię, większość z nich może okazywać się skamami. Myślę, że bardziej możemy się tutaj skupić na poszukiwaniu mocnych, mocniejszych projektów DeFi, e, większych lub mniejszych, które mogą nam dać tak naprawdę zarobić. Mamy w tej chwili dwa deksy, które idą tak naprawdę na to, żeby stać się, stać się tymi deksami wiodącymi, jeżeli chodzi o DOGECHAIN, czyli DogeSwap kropka org oraz właśnie Yoda. Zobaczymy, jak się to będzie rozwijać. Mamy tutaj możliwość dodania płynności, mamy również farmy, gdzie możemy, słuchajcie, stakować, jeżeli chodzi o A P R-y, one są dość wysokie, bo mamy, słuchajcie, tutaj aż osiemset trzynaście procent, Yoda, U S D C tysiąc sto, A P R, nie mówimy tutaj o A P Y, tylko A P R, tak więc możemy sobie stakeować, możemy sobie dać unstake. Nie ma tutaj chyba nawet, słuchajcie, żadnego fee, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wpłatę depozytu na farmy. Mamy, słuchajcie, tutaj takie pary jak U S D C do U S D T, B N B, B U S D, osiem, osiemdziesiąt dwa, <laughs> myślałem, że osiemset dwadzieścia cztery procent. E, tak więc do wyboru, do koloru mamy W Doge do D A D O G, D O G, tak? trzy tysiące siedemset trzydzieści dziewięć. Z tym, że pamiętajcie, im wyższy jest ten A P R, tym pary są bardziej ryzykowne. Mamy tutaj tak naprawdę do, do czynienia z nietrwałą stratą w przypadku większości tych par, poza jednym W Doge, gdzie tak naprawdę mamy A P R na Doge. Tak więc jeżeli ktoś chce stakować swoje Doge, e, i ma ich, e, e, może sobie zwyczajnie przelać poprzez bridge swoje Doge i tutaj zestakować na, e, farmie z A P R-em sto dziewięćdziesiąt osiem procent. Oczywiście pamiętajcie, że jest to sieć, która nie jest znana, nie mamy tutaj tak naprawdę z, e, deksów, które miałyby chociażby jakiekolwiek, em, audyty, przynajmniej na początku. Zobaczymy, jak to się już będzie później rozwijać. Tak więc uważajcie, bierzcie pod uwagę stuprocentowe ryzyko w przypadku wejścia w jakiekolwiek, mm, farmy, w jakiekolwiek zakupy tokenów. Nie wiem, co tu się dzieje. Total Value Locked, jeżeli chodzi o tą, je-, jeżeli chodzi o tego deksa na farmach, mamy cztery miliony dwieście trzydzieści cztery. Spójrzmy sobie na Doge. Czy mamy tutaj w ogóle przejście Connect Wallet? No, ten akurat z D E X bardzo oczywiście przypomina, e, myślę, że każdemu, e, Uniswap, ale nic poza swapem tutaj nie widzę. Mamy tutaj pool, mamy możliwość dodania tej płynności e, i tylko tyle. Spójrzmy jeszcze, czy przerzuci nas na jakąś główną stronę. E, beta, ok, ok, dobra. Czyli tutaj w przypadku w ogóle DogeSwap nie mamy do czynienia nawet z natywnym tokenem. Myślę, że w późniejszym czasie może się tam coś pojawić. Zobaczymy, jak to będzie. E, Telegram, GitHub, Guide. Telegram, spójrzmy sobie, jak wygląda. tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć osób. Em, no i tyle. Tak więc myślę, że gdzieś tam w przyszłości faktycznie, jeżeli ten mainnet będzie się mocno rozwijać, e, pewnie pojawią się takie perełki jak na Uniswap, e, czyli albo w przypadku, jeżeli będziemy robić sobie tutaj bezpośrednio na DogeSwapie swapy, e, po jakimś czasie może się okazać, że dostaniemy jakiś airdrop, tak jak było to w przypadku tokenu Uni od Uniswap, no i kto już wie, może zarobimy olbrzymie pieniądze, bo jak wiemy, airdropy w swoim czasie dawały bardzo, bardzo dużo zarobić. Tak więc słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o DogeSwap, DOGECHAIN. E, polecam zainteresować się tym tematem, ponieważ jest to projekt, który wiąże się z Doge'em, a to wszystko, co wiąże się z Doge'em, z El-, wiąże się również z Elonem Muskiem, a wszystko, co wokół tego się krąży, zawsze jest mocno spekulacyjne i myślę, że mamy szansę tutaj zarobić, e, no właśnie spekulacyjnie. Tak więc obserwujcie grupę zdefiniowani kropka p l. Myślę, że znajdziemy jakieś ciekawe perełki, które będą się pojawiać na tym chainie. W tej chwili polecam dołożyć do swojego MetaMaska, em, DOGECHAIN, ale oczywiście stworzyć sobie oddzielny portfel, tam przelać Doge bezpośrednio na przykład ze swojej giełdy, bądź też z, z portfela Dogecoin. E, I jeszcze raz połączymy, pokażę Wam, w którym miejscu to się robi. Ok.
Confirm. Dobra. I słuchajcie. Ach, tutaj mam. Dobra. I na ten adres wysyłamy, tak? Zresztą jak sobie wejdziecie, słuchajcie, na ich Telegram, też mamy informację dotyczącą piętnastu tysięcy, jeżeli chodzi o społeczność. Ehm, o, słuchajcie, dlaczego ten Polygon? Zobaczcie, oni bardzo mocno z QuickSwapem są związani. E, tak więc są spekulacje, które mówią o tym, że gdzieś tam ten DOGECHAIN jest związany z ludźmi, z ekipą od Polygona. Nie wiem, czy tak faktycznie jest. Nieważne, słuchajcie, nie będziemy, nie będziemy na ten temat tutaj dywagować. Myślę, że nie ma to znaczenia. Gdzieś miałem tutaj informację na temat tego, jak wygląda, jak wygląda przelew. E, czekajcie. Tutaj mamy na temat R P C, jakie, no, jakie adresy R P C, jeżeli chodzi o e, podłączenie do MetaMask, czy też do innego. E, co my tu mamy? Kurczę, no gdzieś to było, słuchajcie. E, tak czy inaczej, słuchajcie, przejrzyjcie sobie ich Telegram. O, dobra, mamy. Deposit takes piętnaście czterdzieści minut, withdraws take od dwóch do trzech, maksymalnie siedmiu dni. Czekajcie, a o co tu chodzi? Czy to jest to? Do not discuss D E X and tokens in the group. Breach the D E X discussion on their Receive community. We don't provide trading support on this channel. QuickSwap DOGECHAIN in the first audited and uh, auction DOGECHAIN QuickSwap. Ok, dobra, czyli mamy przez DOGECHAIN, słuchajcie, QuickSwap Exchange. No właśnie, no i ten QuickSwap, zaraz to zobaczymy, czekajcie, bo to odpaliło mi w innej przeglądarce i nie będę w stanie jakby sobie tutaj tego połączyć z MetaMaskiem. Eee... Czyli mamy, dobra, czyli to jest kolejny jakby D E X, który jest odpalony na QuickSwapie. Mm, dobra, poczytamy sobie później. Connect Wallet, Farming, ok, mamy też farmę. Eee, dobra, odpalmy sobie. Nie, nie chcę. DOGECHAIN, ok, połącz, pyk. Dobra, i teraz tutaj, słuchajcie, jeżeli chodzi o D E X, to co ja mogę proponować, tak naprawdę skupić się bardziej na QuickSwapie. QuickSwap znamy, jeżeli chodzi o, jakby znamy ich historię, wiemy, że jest to spoko, bardzo mocny D E X, jeżeli chodzi o sieć Polygon. Natomiast e, oczywiście, jeżeli mówimy tutaj typowo o spekulacyjnie, jak najbardziej wchodzimy w nowe D E Xy i tam próbujemy swoich sił przy pompowaniu natywnych tokenów takich D E Xów. Natomiast jeżeli chodzi o farmy, tu gdzie chcemy gdzieś tam sobie stakować, to proponuję właśnie bardziej D E X, QuickSwapa, z racji tego, że wiemy, z czym mamy do czynienia. Czyli mamy Quick plus W W Doge, mamy tysiąc sto sześćdziesiąt A P R, U S D C W W Doge sto siedemdziesiąt jeden, fajnie, słuchajcie, U S D C E T H dwieście siedem A P R i W W Doge Matic, zajebiście, czterysta dziewiętnaście A P R. Jeżeli chodzi o pool, co my tu mamy? Dobra, nie mają jeszcze pojedynczych pul, mamy swap, czyli możemy sobie te W Doge zamieniać. Natomiast w pierwszej kolejności, tak jak mówiłem, musimy zrobić na stronie DOGECHAIN zamianę naszych Doge'y bezpośrednio z sieci Doge na DOGECHAIN. Tyle, słuchajcie, z mojej strony, jeżeli chodzi o tą sieć. Zobaczymy, czy uda nam się zarobić spekulacyjnie. Ja będę starać się jakby na tej sieci zarobić, tak więc jeżeli pojawią się jakieś fajne perełki, na pewno podrzucam na sieć zdefiniowani, nie na sieć, tylko na grupę zdefiniowani kropka p l, którą znajdziecie, znajdziecie link bezpośrednio w opisie pod tym filmem. No cóż, zapraszam Was do kolejnych filmów, gdzie będziemy robić sobie jakieś update'y dotyczące tego mainnetu. No i tyle. Trzymajcie się.